Witam, nazywam się Jacek Antonik, serwisant narciarsko-snowboardowy, właściciel sklepu Remsport. Dzisiaj króciutko chciałbym Wam opowiedzieć troszkę o zdzieraczach boków, czyli popularnych pazurach. Co to jest pazur? Jest to takie narzędzie, za pomocą którego odsłonimy boczną krawędź z tego tworzywa plastiku, które znajduje się z boku tej właśnie krawędzi, czyli tak zwanego A B S-u. Po co to robimy? A po to, aby móc w przyszłości, czyli móc później wykonać prawidłowe ostrzenie krawędzi bocznej, na przykład kątownikiem czy ostrzałką. Jeżeli chodzi o zdzieracze boków, czyli popularne pazury, na rynku jest wiele firm, które w swojej ofercie posiadają jeden, dwa lub nawet trzy modele pazurów. Różnią się one oczywiście jakimiś tam rozwiązaniami technicznymi, kształtem, prawda, wyposażeniem, ponieważ jedne posiadają ostrza na przykład jednego typu, czyli okrągłe, lub na przykład kwadratowe, albo takie uniwersalne, a są firmy, na przykład niemiecka firma Kunzmann, która już w swoich pazurach, prawda, posiada ostrza dwukształtowe, czyli na przykład pół ostrza jest okrągłe, pół ostrza jest na przykład takie kwadratowe, bądź, bądź kwadrat o zaokrąglonym jakimś tam promieniu, prawda? Ale to jest kwestia, powiedzmy, ostrza. Te ostrza można w przyszłości zawsze wymienić i dopasować. Z reguły jest tak, że zdzieracze boków pazury, pazury posiadają dwie regulacje. Regulację pionową. Ta regulacja związana jest z wejściem ostrza w głąb materiału, prawda? Czyli regulując po prostu to ostrze, zniżając, prawda, możemy albo zbierać więcej, zabrać więcej materiału, albo mniej, prawda? To jest regulacja pionowa. Jest jeszcze regulacja pozioma, prawda? Wtedy ta regulacja służy nam do tego, abyśmy odpowiednio ustawili ostrze względem krawędzi. Chodzi o to, żeby tak ustawić te ostrze, aby ono zabierało nam ten plastik z tworzywa, a nie ściągało nam krawędź, prawda? Żeby ono nam nie haratało tej po prostu krawędzi. Więc, więc takie są dwie regulacje w pazurach, czyli pionowa i pozioma. Tak jak, tak jak wspomniałem, różne, różne, różne obudowy, różne kształty. Jedne są wykonane klasycznie, tak jak kątowniki, prawda? Inne wykonane są w jakichś tam specjalnych kształtach. Proszę, tutaj jest taka łezka firmy Swix. W tym, tym. Jedne posiadają rolki, które powiedzmy mają mniejszy, mniejsze, mniejszą siłę tarcia, prawda? Więc można powiedzieć, że ten poślizg jest dużo lepszy. Inne posiadają Tradycyjne, tradycyjny posuw, tak jak kątownik, czyli generalnie tarcie jest dużo większe, ale tak naprawdę nie ma to, nie ma to w, w tym wypadku znaczenia. Tak jak powiedziałem, jedne wykonane są z tworzyw sztucznych, inne wykonane są z jakiejś tam aluminium bądź stopu aluminium, a ewentualnie z jakiegoś tam stopu metalu. Jeżeli przy wyborze zdzieracza boków tak naprawdę interesuje nas kwestia ceny, prawda, ten czynnik ekonomiczny ma znaczenie oraz możliwości. Jeżeli chcielibyśmy mieć taki specjalistyczny pazur, prawda, który ma na przykład dwa ostrza różnego kształtu albo jedno ostrze typu kombi, prawda, czyli pół na pół takie, no to szukamy e, takiego wyboru, prawda. Jeżeli na przykład pracujemy na kątownikach z rolkami i dobrze nam się pracuje, no to wtedy szukamy pazura, który ma również roleczki, żeby po prostu, można powiedzieć, zachować tą, no, tą, tą precyzję i przede wszystkim ten, te poruszanie się, prawda, narzędzia po ślizgu, ten ruch, który, który jest już znany podczas pracy z kątownikiem i odwrotnie, prawda? Więc, więc pod tym kątem, pod tym kątem patrzymy. Oczywiście ta kwestia regulacji to większość i właśnie tą regulację pionową i poziomą ma, więc można powiedzieć, że tutaj sprawa akurat jest zamknięta. Tak naprawdę wybór firmy, jeżeli chodzi o pazury, nie ma znaczenia najmniejszego, no chyba że po prostu macie jakieś preferencje i lubicie po prostu na przykład firmę Toko, czy lubicie firmę Kunstmann, prawda, i, i chcecie mieć te narzędzia i, i, i nie interesują Was inne firmy, to, to, to są indywidualne sprawy, każdy z nas po prostu podejmie decyzję, ale tak jak powiedziałem, no, przy wyborze pazurów jednak mimo wszystko patrzeć na, na kwestię ceny, no i możliwości, jakie dany pazur posiada. No, na przykład są pazury, które mają na przykład świetnie rozwiązaną ergonomię, dobrze leżą w ręce, więc te pazury naprawdę, praca z nimi jest sama przyjemność. No ja mam tą możliwość, że mam możliwość sprawdzenia, prawda, wiem, który dobrze mi leży w ręce, którym się świetnie pracuje. No, wy tu już nie macie takiej możliwości, bo musielibyście po prostu kupować poszczególne pazury i, i, i znaleźć taki, który byłby po prostu idealny dla Was, bo tak naprawdę narzędzie musi być dopasowane do ręki, do serwisanta, prawda? Ono musi leżeć, musi po prostu nam to pasować. Nie każdym narzędziem się dobrze robi, prawda? W tym tym mamy swoje ulubione narzędzia, ulubione marki, ulubione jakieś tam możliwości techniczne. Więc tak jak powiedziałem, czy to będzie firma Swix, Toko, Kunstmann, prawda, Skiman, Wintersteiger, Holmenkol, nie ma to tak naprawdę znaczenia w, w kwestii i każdym pazurem z tych firm wykonamy, wykonamy po prostu tą czynność, którą mamy wykonać. No. To by było wszystko, jeżeli chodzi o zdzieracze boków, czyli popularne pazury. Jeżeli bylibyście zainteresowani zakupem takiego pazura, to zapraszam na stronę mojego sklepu internetowego w w w kropka remsport kropka p l w dziale narciarstwo zjazdowe lub deska lub snowboard, podkategoria zdzieracze boków pazury, tam je znajdziecie. Zobaczycie, tych modeli jest bardzo dużo, będziecie mogli, jakbyś, jak będziecie chcieli, przefiltrować je pod, po różne, pod kątem różnych parametrów, czyli te ostrza, regulowane rzeczy, te sprawy. Jeżeli mielibyście pytania, wątpliwości, chcielibyście zasięgnąć poradę, to zapraszam do kontaktu. Dane kontaktowe, czyli telefon, e-mail, e-mail czy numer gadu-gadu, czy Skype znajdziecie na stronie sklepu w, w zakładce kontakt. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję i zapraszam.